W ofercie firmy SSQ wśród statywów pojawiły się także dwa statywy keyboardowe, KS1 i KS2, pojedynczy i podwójny. I od razu powiem, że jest jeden tylko prawidłowy sposób ich montażu, bo za pierwszym razem się pomyliłem. Otóż ten sposób polega na tym, czy statyw powinien być zmontowany w taki sposób, by to kółko zębate znajdowało się właśnie na lewej nóżce. Z przodu widzimy ten zacisk. No i regulacja wynosi tutaj, czy wysokość tego statywu może wynosić od 62 cm do 97 cm, w obu wypadkach tak samo. I faktycznie jest to bardzo zwarta konstrukcja, tak naprawdę najbardziej klasyczna, jaką chyba możemy sobie wyobrazić. Także nikt tu nie próbował odkrywać Ameryki, tylko zrobił prosty, solidny statyw. Z tej strony nóżki nakręcane są w przypadku podwójnego statywu dwiema śrubami w takich wgłębieniach. No i nóżki od spodu mają też takie właśnie zgrubienie. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać w kamerze, ale to pozwala ten statyw ustawić w taki sposób, żeby on rzeczywiście się nie chybotał. No jeżeli chodzi o ten mniejszy statyw, to również jeżeli chodzi o wysokość, to możliwa do uzyskania wysokość taka sama, 62-97 cm. Tak samo jest rozkładany. Natomiast producent zaleca stawianie instrumentów do około 15 kg na tym statywie. Próbowaliśmy stawiać instrumenty 20-kilowe, one też stoją stabilnie. Natomiast jeżeli macie rzeczywiście ciężki instrument, to raczej polecany jest ten statyw większy. Ja mam klawiaturę fortepianową, Native Instruments Komplete Kontrol, fortepianową, więc za chwilkę sprawdzę też, jak te instrumenty na tym statywie stoją. Natomiast jeżeli chodzi o ten cięższy statyw, to nie miałem żadnego problemu, żeby cały ciężar ciała na tym statywie zawiesić i czułem, że on to spokojnie wytrzyma. Waży około 70 kg, więc ten statyw wytrzyma <laughs> naprawdę, naprawdę sporo, no i z pewnością będzie stabilniejszy. Aha, i jeszcze jedna ostatnia rzecz. Jeżeli chodzi o stawianie instrumentów na każdym ze statywów, to mamy tutaj dwie takie gumowe właśnie nakładki, które możemy dowolnie przesuwać, a więc nawet bardzo małą klawiaturę będziemy w stanie tu postawić. 4 punkty podparcia, a więc dokładnie tyle, ile będzie nam potrzeba.